Siemaneczko, dzisiaj będziemy grać w Minecrafta z debilami. No to nazwa serii będzie brzmiała z debilami przez świat, gdyż chcieliśmy być kreatywni i wymyślić bardzo charakterystyczną nazwę, wzorując się po części no, na Minecrafcie i jednocześnie
Na nas samych.
no, ale nie miejcie nas za idiotów, tylko pozytywnie nastawionych debilów. Będziemy starali się być co najmniej naturalni, ze względu na to, że nie mamy w ogóle ogromnego doświadczenia w nagrywaniu filmików. Oczywiście moja maszyna, czyli komputer, nie jest jakaś kosmiczna, futurystyczno, nie wiadomo jaka. No dlatego będzie czasami przerywało, na przykład, nie wiem, no, teraz aktualnie mam 24 FPS-y.
Mhm.
No ale nikt nie martwi się, to nie ta wina.
To i tak lepiej ode mnie.
No. Gram na tekstur parku, tam rozdzielczość 128 na 128. Dla mnie jest bardzo ciekawy tekstur pack, praktycznie, no chyba pierwszy, jaki w ogóle wpisałem w internecie. Minecraft Texture Pack i pierwszy link praktycznie, więc możecie sobie poszukać sami. A jak wam się nie chce, to będzie link.
Link będzie w opisie. Tak, no.
No. Dobra, teraz wy sobie pogadacie.
No.
No, jestem gemzik mistrz PvP.
No. <laughs>
<laughs>
Mam tatę Nocza i co?
Dobra, ja jestem Dante. Ja jestem Dante, w ogóle operuję tym serwerem.
Ja teraz mówię, co? Ja teraz mówię.
No dobra, naka.
No, narka.
No dawaj, teraz ty gemzik.
No, jestem mistrz PvP i mój tata to Nocz. Dziękuję.
Dobra, bana zaraz dostanie.
<laughs> Dobra. Mój nick to PatrKoksman, tu jest Dante.
No, narka.
Dante.
Będzie...
Bez i w końcu.
Dobra, będzie Dante. I gemzik gdzieś w buszu lata jak zwykle.
Nie, Dante.
Chłopaki.
Dobra.
Chodźcie, łupmy drewo.
No, nie wiem, może ktoś inaczej zaczynał grę w Minecrafta, ale większość normalnych ludzi zaczyna standardowo od łupania drzewa.
Nie.
Mapka się dosyć spoko zrobiła,
Ja game moda biorę.
No mów Piotr.
bo są wyspy.
<laughs>
Co?
Nic, nic.
Nic nie.
<laughs>
<laughs> A dobra, już rozumiem.
Zobaczysz później.
Mhm.
Gdzie wy jesteście, Łajzy?
No jesteśmy koło tej plaży, gdzie zaczynaliśmy.
Tepnę się do was zaraz.
To tepnie, nie masz OP.
Dobra, gemzik, wywal te itemy, bo to chamsko trochę i nieprzyzwoicie.
A co on ma, lamus?
Gdzie wy jesteście?
No tam koło tej plaży.
30 tam... No, tą plażę, cioto. No, gdzie jesteś?
Ale zbieraj te sadzonki, jak wypadną.
Po co? Bo co, lasu braknie?
No nie, na później, jakbyśmy się później gdzieś przenieśli czy coś.
No, na środek oceanu. Gdzie jesteś, gemzik?
Ale w ogóle pilnujcie czas, nie?
Idę.
Nie wiem, czekaj, zobaczę na telefonie w ogóle ile my nagrywamy. No już niech będzie, 3 minuty wyolbrzymiam.
No dobra, jest pierwsza 17. Do wpół do nagrywamy?
Może tak jeszcze z 3 minuty.
Serio?
Żeby w ogóle ludzie oglądali, bo wątpię, że no mi by się nie chciało oglądać jakichś no debilów grających w debilską grę z zlagowanymi komputerami i jeszcze oglądać 40 minut, czy tam pół godziny.
Będzie się chciało, nie? <laughs> No.
Także ten krótki odcinek będzie dosyć...
Biały ekran, patrz, bum, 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 biały ekran, żart. Dobra. Ja mam 16 drewienka.
Ja mam 30.
Nie mam żarcia.
No, nikt nie ma żarcia.
To co widzicie, to tak naprawdę to nie jest too many items, tylko to jest not enough items i jak się naciśnie jakiś przycisk, to będzie pokazany crafting. O, włączyłem. Kurde. Shit. <laughs>
<laughs> Dobra, tutaj zrobimy cięcie.
Dobra, tego nie było. <laughs> Nie, dobra.
Nie no, nie będziemy oszukiwać.
Tak naprawdę to tego TNT nie widzieliście, to był po prostu taki przypadek. <laughs>
Tak naprawdę tego TNT nie widzieliście, tego Minecrafta też nie. W ogóle wy nie istniejecie, to są tylko halucynacje z głodu i śmierci.
To był...
No. <laughs>
Ważne było to, że chciałem dobrze i chciałem wam pokazać, że to faktycznie działa.
No co, ja jestem na tej plaży, co wy mówiliście i co?
No i... O, ja mam jabłuszko. Jabłuszko.
Gdzie wy jesteście? <laughs>
No nie macie.
Nie macie tutaj, lamusie.
A tak naprawdę to w ogóle, a żeby was oczy nie kłuły, to wyłączę. Dobra.
Ogólnie to ja gram na laptopie.
A ja
PC-cie. Stacjonarnym.
na myszce gram, na mikserze.
Ja mam jeszcze niestety...
Co?
Zacina się.
Nie, nie zacina się.
<laughs>
Ale jakoś się fajnie rozjaśniło przez chwilę.
Nie.
Nie?
Halucynacje.
Aha.
Dobra, już widzę cię.
Z głodu i śmierci. Z głodu i śmierci, tak. Mhm. Ja sobie zbieram sadzonki.
No, gdzie biegniesz, gdzie biegniesz? No, głód cię bije.
11 FPS-ów.
Oj tam, oj. Oj tam, oj tam, ja nagrywam przy 20 i jakoś nie płaczę.
Mhm.
Dobra, dobra. Dobra, tu macie pełną mapkę.
Lol.
Kurde.
O, ja też pokażę moim widzom.
X.
Proszę bardzo.
No.
A jak się oddalało? Z? Nie, to się... no.
No Z.
O.
Nagrywamy ja i PatrKoksman. Coxman.
No, mini postać.
Perspektywa Dante będzie w miniaturce, czy jakoś tak, nie wiem.
No, ja nie będę, ja napiszę w opisie, bo nie wiem, co to są w ogóle miniaturki i nie ogarniam tego.
Dobra, nieważne, zrąbałem.
To halucynacje.
To halucynacje są.
No, halucynacje, że drewna się najadłeś. Dobra.
6 jajek i ani jedno drewno.
Możliwe, że będziemy szukać jakiejś tej... Możliwe, że będziemy szukać jakiejś miejscówki na dom.
Nie, to jest niemożliwe.
Nie?
Jest absolutnie wykluczone i pan.
Ale daj mi dokończyć.
Chodźcie za mną.
Poza odcinkiem.
Chodź, chodź Piotrek, zobaczysz coś.
Poza odcinkiem będziemy mogli szukać jakiejś miejscóweczki na dom. Bo ja raczej nagrywać.
Nie, nie będziemy szukać. Budujemy się, nawet nie będziemy patrzeć gdzie.
Tam idziemy.
No co chciałeś mi pokazać?
Ja nie będę nagrywał na takich lagach, jak będziemy się przedzierać.
Dobra. Cicho cię słychać i już w ogóle szkoda twojego głosu.
No.
Szkoda twojego gardła. Podgłoś albo przyłóż twarz do mikrofonu.
Praktycznie dotykam ustami mikrofonu.
Sorry.
No.
No.
Dobra, jesteś Piotrek? No to już możecie włączyć minimapę, wciśnijcie sobie X.
Wow, koń.
<laughs> Jak? I nie gadaj, że ty to z TNT zrobiłeś.
To mały prezencik na specjal, no widzów.
Specjal dla dwóch widzów.
No.
Nie no, ja nie wiem, chyba już mam 8.
Ale co? O co wam chodzi? Tę dziurę?
Nie, tego...
Czy co? Bo ja nie wiem, nie ogarniam. Myślałem, że tutaj coś jest, ale... Aha, dobra, już widzę.
Takiego Batmana jakby, no. Batmana.
Z czegoż to jest zrobione? Z sandu, kreatywnie.
Bij świnie.
No co ona ci zrobiła?
Jak?
Zresztą nie wiem, nieważne.
Daje, ona mi daje jedzenie. Idealnie.
Kreatywnie to lubię. Dobra, dzień się kończy, my chyba też już...
Jesteśmy bardzo kreatywni.
Dzień się kończy, my też już będziemy kończyć.
No.
Dobra, jak będziecie widzieć, że w następnym odcinku mamy stak węgla, to wiecie, że tutaj jest węgiel i na pewno go wydobyliśmy.
Tak. O to chodzi.
I stak z tego wyjdzie. Na pewno.
Ciekawe, czy to rozwalę drewienkiem.
Dobra, kończymy.
No nie bij mnie!
<laughs> Dobra, nieważne. No i no, na dzisiaj koniec. Może będziemy nagrywać już praktycznie za chwilę.
No, drugi odcinek.
To będzie tak bardzo prosto mówiąc wstęp. No.
Nagrywamy, póki mamy czas.
No.
Dobra, kończmy. Bo się ciemno robi.
Okej.
Dobra, to ja zrobiłem crafting table i tym właśnie akcentem oto kończymy.
Dobra, no to zapraszamy do oglądania. I no subskrybowania, nie, bo to jest dla ciot. Pa.
No, lajkujcie, komentujcie,
Dobra,
Dobra, dobra, dobra.
polecajcie.
ja już wyłączyłem.
<laughs> No na razie, trzymajcie się, lamusy.
Dobra, dobra, dobra.
Jesteśmy lamusy. <laughs>
<laughs> No dobra, to dark.
No.